Cześć wszystkim na moim kanale. Kolejny majowy dzień, kolejne majowe ryby. Jestem pełen nadziei na ten dzień, ponieważ <laughs> wczorajszy nie był dla mnie najlepszy, więc gorzej być... Nie chcę tego mówić głośno. W każdym razie wczoraj rozpocząłem dzień od kontroli Straży Rybackiej. Mandatu nie dostałem, ale byłem o włos, o włos od tego, ponieważ nie wypełniłem tej idiotycznej książeczki. Nieżyciowy przepis. Zupełnie. Kompletna bzdura. No ale no niestety, takie jest polskie prawo i chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, jak wiele bzdur jest po drodze. Summa summarum. Pozdrawiam panów strażników. Dziękuję, że mnie puściliście. <laughs> Będę wpisywał te informacje odnośnie daty moich połowów. Mam nawet długopis. Wziąłem zwykły reklamowy, żeby nie utopić jakiegoś dobrego. A no i właśnie, nie utopić. Wczoraj utopiłem podbierak, utopiłem piękne okulary. Dobrze, że kiedyś dostałem od Majkiego właśnie takie. No już są z tetramy, ale lepsze takie niż żadne. No, co prawda mam tutaj na soczewce taką białą plamę, jakby mi ptak narobił, gdzie się obtarłem. No nieważne. Summa summarum. Pourywane woblery, utopiony podbierak, utopione okulary. Już kupiłem nowe. Takie same. No w sumie je lubię. Te okulary Wiley X są bardzo dobre. Nie wiem, czy są warte swojej ceny, ale raz dostałem <laughs> ze slidera salmowego. Także no, spełniły swoje zadanie i dlatego zamierzam dalej chronić swoje oczy. No bo uważam, że oczy i zęby to jest najważniejsza rzecz. No, aczkolwiek bez nosa też człowiek by głupio wyglądał, więc summa summarum. Nieważne, słuchajcie. Zaczynam wiązać, rozkładać wędki. Będę próbował łowić woblery. Popłynąłem w górę od miejsca, gdzie zawsze się woduję. Znalazłem jedną przykosę, taką całkiem niegłupią. Posiedzę tutaj troszeczkę, poobserwuję brzegi, bo pamiętajcie, że bolenie tak samo można łowić na przykosach, jak i przy burtach. I nie wiem, czy nie złowiłem nawet większej ilości boleni z tych burt właśnie wcześniej przeze mnie wspomnianych. No, tak czy inaczej. Fluorokarbon, wymiana kotwic w woblerach, bo o tym pamiętajcie, te woblery mają bardzo słabe kotwice. No i przechodzimy do łowienia. To znaczy ja przechodzę, a wy oglądajcie dalej. Na razie.
Pamiętacie taką starą opaskę, na której łowiłem dwa filmy wstecz i która dała mi całkiem ładnego bolenia? W tym filmie postanowiłem na nią wrócić, bo uważam, że ona ma to coś. Jest! Ach, nareszcie. No. Nie jest to duża ryba, ale jest. Raczej rzekłbym, iż nieduża ryba. Nareszcie udało mi się złowić rybę. Na tej starej opasce, na której kiedyś już trafiłem jednego bolenia. Ryba ma 50 cm, ale staram się ją zaprezentować, jakby miała 150. Dobra. Leć. Woda ma 18, 19 stopni. Teraz akurat 19. Wyszło słońce, trochę ogrzało wodę. Ryby jeszcze zupełnie nie są aktywne. To są tak naprawdę chwile. Albo wieczorem jakieś 20 minut, bo jestem tutaj w sumie od godziny 10 rano. Jest godzina 16. Jest godzina 16. Ja złowiłem jednego niewielkiego bolenia, 50 centymetrów. Ryba cieszy, ale kurczę, przepłynąłem z 10 kilometrów. Mniej więcej. Może trochę mniej, może trochę więcej. No i tak naprawdę widziałem jedną żerującą... Nie, błąd. Widziałem trzy żerujące ryby, ale są tak płochliwe niesamowicie. Ale teraz właśnie dostrzegłem kolejną polującą rybę. Spróbuję ją trafić. Ciekawe. Dobra, płynę tam. Może za chwilę się zobaczymy w innych okolicznościach.
Jeden atak i koniec. I weź tu, kurde, złów tą rybę. No nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. Absolutnie nie. Trzeba rybę niestety, ale zaskoczyć. Rzucić jej przynętę pod pyski. Uda się, nie uda. No nic. Płynę dalej obławiać burty. Później jakąś przykosę widzę tam bakan. A później będę powoli wracał w miejsca, gdzie rozpoczynałem. Na kamerze pewnie nie będzie tego widać, ale tam pięknie kołuje orzeł. Musi mieć gdzieś tutaj gniazdo. Ciekawe, czy to będzie widać. Jak czubek mojej wędki. Teraz przelatuje nad Wisłą. O, coraz bliżej jest. Ale to trzeba poczuć, bo nawet jeżeli ja to nagram, a ty drogi widzu to zobaczysz, to mniej więcej ten dostojny ptak będzie wielkości muszki owocówki. Ale na żywo robi olbrzymie wrażenie. To trzeba poczuć, trzeba to zobaczyć.
Kiedy nie widać boleni, które żerują w górnych partiach wody, to wcale nie znaczy, że ryb nie ma w łowisku. Pamiętajcie, że to, czego nie widać na pierwszy rzut oka, jest niejednokrotnie znacznie bardziej warte uwagi niż coś, co rzuca nam się prosto w oczy. Mam tu na myśli oczywiście, że czasami warto zastosować woblerowe cykady.
Jest! Chyba sum. Na boleniowego woblera, na cykadę. Wydaje mi się, że to sum. No bo to jest duża ryba.
Pokaż. Sum. Nie jest to największy sum, ale koło 90 podejrzewam, że może mieć 80-90. Dobra, uciekniesz? Czy nie? O ja cię. Taki sum. Już taki elegancki. A jeżeli chodzi o wymiar, metr i 5 centymetrów. Także słuchajcie, taki sum i do wody. No, także sumka złowiłem na boleniowego woblera. Lubię tego woblera. On jest bardzo skuteczny. Wszystko w tym śluzie.
Te miarki są fatalne. Fatalne. Szczególnie na wietrze. To się skręca, fruwa na boki. Dramat. No i to chyba byłoby na tyle. Jeden sum, jeden boleń. Niezbyt wielki, ale zawsze do kolekcji. Moje zdanie jest takie, że Wisła, a właściwie ryby, które w niej mieszkają, jeszcze się chyba nie pobudziły z zimowego snu. Boleni nie widać, nie słychać, no i są bardzo, bardzo nieskore do brania. Szkoda, bo to fantastyczne ryby, naprawdę. Ja na przykład uwielbiam je z całego serca. Wydaje mi się, że one jeszcze się wezmą i odpalą, ale potrzeba im ciepłej wody. Jeżeli temperatura się nie podniesie, jeżeli nie zrobi nam się prawdziwe lato, o, to słabo będzie. Już jest słabo. No ale tak czy inaczej, no to jest Wisła. Tutaj ryb się nie zamawia. Także tak. No i cóż, następny film wrzucę Wam zapewne już w czerwcu. Bo teraz wybieram się na urlop, chyba że może coś wcześniej, ale to mało prawdopodobne. Trzymajcie się. Do następnego.